Nowy miesiąc, wielkie nowe rzeczy. 1 marca 2022 roku otworzy się Przerwa TV 4K, Gaming, Men, Kobieta, Film, Home, Music, Sport, Dokument i Przerwa. Przerwa TV będzie teraz od 1:40 do 4:10 niedostępne. Przerwa TV Kids będzie od 18:10 do 7:10 niedostępne. Przerwa TV 2 będzie od 5:45 do 6:00 nie będzie dostępna. Przerwa TV History nie będzie dostępna od 2:45 do 7:45. Przerwa TV Grupa.
Słyszałaś?
Ups.
Co to było?
No kot.
Jaki kot? Co za kot?
No mój.
Skąd ty masz kota? Następny zwierz w domu? Przecież to jest kot Mariolli.
To był kot Mariolli, teraz jest mój.
Dała ci go?
Dała. No. Przestań, bo rzucę słuchawką. No przecież mi go dałaś. No to co, że się rozmyśliłaś? To nie jest przedmiot. Polubił mnie. Co? No dobra. Mariola zdenerwowała się na kotka i powiedziała, że jest utrapieniem tego domu. Ja na to, że to zwierzątko, które działa instynktownie i to nie jego wina. No to ona do mnie, że jak jestem taka mądra, to mogę go sobie wziąć. No to ja na to, że dobrze, to ona na to, że dobrze i mi go dała, a teraz mówi, że to jej kot i że go ukradłam i że mam oddać.
No to oddaj.
Nigdy!
Poczta przyszła. Sąd rejonowy, taki a taki, obywatelka nakazuje poddać się badaniu krwi w celu ustalenia prawa do opieki nad kotem Marianem, przebywającym obecnie w posesji zamieszkałej przez obywatelkę.
Nowy miesiąc, wielkie nowe rzeczy. 1 marca 2022 roku otworzy się Przerwa TV 4K, Gaming, Men, Kobieta, Film, Home, Music, Sport, Dokument i Przerwa. Przerwa TV będzie teraz od 1:40 do 4:10 niedostępne. Przerwa TV Kids będzie od 18:10 do 7:10 niedostępne. Przerwa TV2 będzie od 5:45 do 6:00 nie będzie dostępna. Przerwa TV History nie będzie dostępna od 2:45 do 7:45. Przerwa TV Grupa.